Zawsze tam, gdzie nasza Gieksa gra.
Żaden demon, przede wszystkim gra, która trwa 90 minut, tak samo jak bramki się traci w pierwszych minutach, w 20, w 86. Po prostu sytuacja z całego fragmentu gry, dużo, dużo, dużo zamieszania. Trzeba wiedzieć, że Lechia nie jest łatwym przeciwnikiem do wykrycia przy stałych fragmentach gry, bo ma kilku bardzo wysokich zawodników, jest Rasiak, jest Bieniuk, jest Bąk, Janicki, wszedł Duda, którzy doskonale grają przy stałych fragmentach, dochodzą do sytuacji strzałowych i to był też element, z którym chcieliśmy sobie poradzić. Myślę, że w wielu sytuacjach sobie poradziliśmy. Ja bym teraz nie roztrząsał tej sytuacji, tylko przede wszystkim wierzył w tych chłopaków, bo oni pokazali w tej rundzie naprawdę dużo dobrej piłki i trzeba wierzyć jeszcze te dwa spotkania, że te punkty będziemy zdobywać i wszystko. Choćby dlatego, że w 91 minucie po bardzo dobrym zagraniu Wacławczyka Mag Mateusz miał fajną sytuację sam na sam i myślę, że powtórki telewizyjne pokażą, że sędzia się pomylił boczny, bo z naszej perspektywy tak to wyglądało. No liczyliśmy na to, żeby zdobyć drugą bramkę. Decyzję podejmuję ja i ja za nią odpowiadam, także chcieliśmy w ten sposób. Bardziej liczyłem na to, że jego szybkość wykorzystamy do kontry.